W czwartek 23 października w sali widowiskowej Bogatyńskiego Ośrodka Kultury odbył się IX Międzynarodowy Festiwal Piosenkarzy Dojrzałych Śpiewający Seniorzy. Na scenie oglądaliśmy solistów, duety oraz zespoły ludowe. Wszystko w znakomitej i bardzo rodzinnej atmosferze. O głównych założeniach festiwalu mówi pani dyrektor Bogatyńskiego Ośrodka Kultury, pani Marta Stachyra.
Rzeczywiście dobrze się bawić, oczywiście być ze sobą, ponieważ to jest konkurs, tak, rywalizacja, ale przede wszystkim fajna zabawa. Przyjeżdżają tutaj zespoły z byłego województwa jeleniogórskiego, ale już nie tylko. Mamy bardzo dużo osób, które zgłaszają swoje zespoły tutaj do naszego festiwalu, żeby się pokazać, żeby zaistnieć, żeby czerpać z innych zespołów umiejętności, ale nie tylko. Z tego, co widziałam, podpatrują, jak śpiewają, jak przygotowują aranżacje i co można ulepszyć, udoskonalić na następny rok.
O tym jakże przyjemnym spotkaniu mówił także burmistrz Andrzej Grzmielewicz.
Zawsze było tak, że ta jesień kojarzy nam się z seniorami. Chyba to jest też pewna analogia, jesień życia, więc i trzeba w jakiś sposób uhonorować naszych seniorów. Odbywają się przepiękne imprezy w różnych miejscach Bogatyni, zarówno rady osiedlowe, kluby seniora mają swoje przepiękne uroczystości. No a takim uwieńczeniem tych wszystkich dni są Śpiewający Seniorzy, czyli nasz coroczny festiwal, festiwal piosenkarzy dojrzałych. W tej chwili to już 9. edycja, także festiwal także, o którym trzeba powiedzieć, że z wielką tradycją.
W konkursie startowały niemal wszystkie zespoły ludowe z terenu miasta i gminy Bogatynia. Każdy z nich zaprezentował się wprost znakomicie, prezentując nie tylko wielki talent, ale także ogromną pasję i zaangażowanie. Jednym z zespołów, które oglądaliśmy na scenie, były Niezapominajki pod przewodnictwem pani Mieczysławy Motyki.
Dla nas jest to już po raz ósmy spotkanie właśnie z okazji światowego, to znaczy międzynarodowego festiwalu piosenki dojrzałej, bo występują i Niemcy, i wszystkie zespoły z województwa właśnie dolnośląskiego. Bardzo się cieszymy. Po raz ósmy występujemy, a jak to się wszystko okaże, no to zobaczymy.
Kolejne spotkanie dojrzałych piosenkarzy już za rok, podczas jubileuszowego Festiwalu Piosenkarzy Dojrzałych Śpiewający Seniorzy.